Radiowy Express Studencki, czyli magazyn życia Akademii Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu.
W dzisiejszym wydaniu powiemy Wam o sympozjum Trzeźwość polską racją stanu,
O zbliżającej się konferencji prawniczej.
a także o spektaklu Rotmistrz Pilecki Ofiarowanie, który już niebawem.
A przy mikrofonie Maria Żyła.
I Krzysztof Brauer.
Zapraszamy.
20 lutego w murach AKSiM odbyła się konferencja Trzeźwość polską racją stanu.
Wydarzenie rozpoczęła msza święta pod przewodnictwem przewodniczącego Zespołu do Spraw Apostolstwa Trzeźwości i Osób Uzależnionych biskupa Tadeusza Bronakowskiego w Sanktuarium Najświętszej Marii Panny Gwiazdy Nowej Ewangelizacji i Świętego Jana Pawła II w Toruniu.
Podejmujemy stałe wysiłki, aby nasz naród odnawiał się moralnie, aby zerwał z nietrzeźwością, bo jesteśmy świadomi, że trzeźwość jest polską racją stanu.
Swoje prelekcje wygłosili również doktor habilitowany Krzysztof Wojcieszak, dr Janina Bokun, dr Mateusz Kaleta z Instytutu Dziennikarstwa AKSiM, dr Ilona Nowosad z Instytutu Informatyki i Informatyki Medialnej z AKSiM, a także ksiądz dr Witold Burda.
Doktor habilitowany Krzysztof Wojcieszak zaznaczył, że warunkiem istnienia Polski jako narodu jest trzeźwość.
Mamy istnieć jako Polska, jako Polacy, jako naród i rozwijać się. Wszystko, co temu nie służy, jest sprzeczne z polską racją stanu, a wszystko, co temu służy, ją wzmacnia.
Jak zwraca uwagę dr Janina Bokun, problem styczności z alkoholem dotyka nie tylko dorosłych.
Badania pokazują nam, że 80% polskich dzieci w wieku 15-16 lat oraz 93% nastolatków w wieku 17-18 lat co najmniej raz w życiu sięgnęło po alkohol.
Dr Mateusz Kaleta zaznaczył, że niska samoocena u młodych wynika z nadmiaru znajomości w wirtualnym świecie.
Trzeba żyć więcej tutaj i teraz, a nie w mediach społecznościowych. Relacje, które nawiązujemy, przenosić jak najszybciej z mediów społecznościowych do świata rzeczywistego.
Jak podkreśla dr Ilona Nowosad, alkohol jest główną przyczyną rozpadu najbliższych relacji.
Negatywne skutki nadużywania alkoholu dla społeczeństwa przejawiają się w takich aspektach jak rozpad rodzin i relacji społecznych, przemoc i agresja społeczna, marginalizacja społeczna, zawodowa dezintegracja, wzrost przestępczości związanej z alkoholem, bezdomność i ubóstwo.
Pamiętajmy, że trzeźwość przejawia się nie tylko w niepiciu, ale także w racjonalnym spojrzeniu na świat.
Słuchacie RES.
Już 9 marca w naszej Akademii odbędzie się konferencja Kryzys praworządności i wymiar sprawiedliwości. Co dalej?
Wśród prelegentów pojawią się sędziowie oraz członkowie Krajowego Rejestru Sądowego.
Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie do udziału w konferencji na miejscu.
Zwłaszcza, że temat dotyczy bieżących spraw.
Wydarzenie będzie również transmitowane w telewizji Trwam i Radiu Maryja.
Radiowy Ekspres Studencki.
Również w ten sam weekend
A mianowicie 9 marca o 19 i 10 marca o 14.
w Muzeum Pamięć i Tożsamość odbędzie się spektakl pod tytułem Rotmistrz Pilecki – Ofiarowanie.
Historia opowiada o życiu postaci w oparciu o jego raporty.
Sztuka zostanie wystawiona przez grupę teatralną Rzeczypospolita Apostolska z Ostrowi Mazowieckiej wraz ze studentami AKSiM.
Reżyserem jest Piotr Trentowski, a scenarzystą Sławomir Konarzewski.
Zapraszamy serdecznie do zobaczenia razem z nami tej niezwykłej historii.
A już teraz czas na magazyn. Dzisiaj przygotowała go dla Was Martyna Olejnik.
Witaj, Martyno.
Cześć, przy mikrofonie Martyna Olejnik, a moim i waszym dzisiejszym gościem jest student Akademii Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu, trzeciego roku informatyki medialnej, Kuba Łowczecki.
Cześć, szczęść Boże, witam wszystkich słuchających tej dzisiejszej audycji.
Osoba Kuby jest niesamowita pod wieloma względami, jednak co najbardziej rzuca się w oczy, kiedy widzimy tego człowieka w jego social mediach, to to, jak bardzo lubi podróżować, w jak wielu miejscach był już i jak wiele pięknych miejsc zwiedził. Kuba, jak w ogóle zaczęła się twoja przygoda ze zwiedzaniem?
To znaczy, wydaje mi się, że to wszystko pochodzi z tego, że taką mam naturę, taki mam charakter, że nie mogę usiedzieć w jednym miejscu i naprawdę sprawia mi to satysfakcję, że co chwilę jestem gdzieś indziej, tak? Na pewno nie każdy ma taki charakter jak ja i wiele osób mogłoby powiedzieć, że no nie odnalazłbym się w takim życiu, jakie ty prowadzisz. Domyślam się, no, że tak jest. Ale no taki jestem od urodzenia. Taki jestem od urodzenia, a od kilku lat szczególnie to widać, tak? I coś tam publikuję na moich profilach społecznościowych, szczególnie na Instagramie, jakieś relacje i posty z różnych miejsc, głównie z Europy. No i dzięki temu, że jestem i studiuję w miejscu, w jakim studiuję, miałem też wiele innych możliwości wyjazdów takich na przykład na praktyki, nie tylko czysto turystycznie, ale na praktyki i za chwilę studia, więc też nie bez powodu wybrałem to miejsce Akademii Kultury Społecznej i Medialnej, gdzie teraz studiuję, bo też wiedziałem, że tutaj będę mógł się rozwinąć.
Mam nadzieję, że wspomniałeś o programie Erasmus+, który bardzo prężnie działa w naszej uczelni.
Czy skorzystałeś już z tego właśnie programu?
Tak, dokładnie. Praktyki w Barcelonie w wiosnę 2023 roku. Pojechaliśmy, nie sam, pojechałem z moją koleżanką na praktyki do Szkoły Polskiej w Barcelonie. To wszystko dzięki projektowi Erasmus+. To znaczy jadę na praktyki, na które wysyła mnie uczelnia. To jest porozumienie tak naprawdę trójstronne między mną, miejscem odbywania praktyk i moją uczelnią. Muszę spełnić oczywiście jakieś warunki, no i od 2 do 3 miesięcy takie praktyki można odbyć w miejscu różnym. Te możliwości są przeogromne. No a studia dają jeszcze więcej możliwości, jeżeli chodzi o studiowanie za granicą, bo wtedy jadę na inny uniwersytet. Tak jak teraz jadę na południe Hiszpanii do Uniwersytetu w Kadyksie, dokładniej Jerez de la Frontera, tam będzie mój wydział, tam będę studiował kierunek zbliżony. Tutaj studiuję informatykę medialną, tam będę studiował, tak naprawdę ciężko jest określić, bo to jest Wydział Nauk Społecznych i Komunikacji, a przedmioty będę miał i z marketingu, i z reklamy, i jakaś grafika komputerowa, coś takiego. To już wszystko jest ujęte w tym planie nauczania, który też został uzgodniony między wszystkimi. No i na pewno fajne, takie ciekawe doświadczenie studiowania w innym języku. Wszyscy na pewno myślą, że to będzie angielski, otóż nie, to nawet będzie hiszpański. Lekki niepokój, bo mam mniej więcej poziom A1. Rozumiem ten język, większość, oczywiście nie wszystko, ale wiem, że też mieszkając tam z Hiszpanami, no to będę mógł praktykować ten język hiszpański na porządku dziennym, tak? I wierzę w to, że po 5 miesiącach, na przełomie czerwca i lipca, kiedy będę wracał do Torunia z dokumentami, mam nadzieję, ze zdanymi egzaminami, no to faktycznie ten poziom języka będzie na tyle komunikatywny, że będę mógł powiedzieć, że biegle się posługuję nim. No i to do tego dążę, bo taki wyjazd, zresztą nie tylko ten, każdy wyjazd to uczy nawet nie tyle co, nie zawsze też języka, ale to oczywiście i to wiem po praktykach ubiegłorocznych, ale często taki wyjazd uczy gospodarowania, po pierwsze pieniędzmi, bo też nie wiadomo jakich pieniędzy młody człowiek nie ma. To są zawsze pieniądze zarobione, to są zawsze pieniądze z jakiejś tam pracy często dorywczej, jakiejś tam oszczędności, z kieszonkowego. No więc tak wtedy trzeba logicznie te pieniążki gospodarować, więc uczymy się tego, uczymy się jeszcze jak tanio faktycznie znaleźć powiedzmy lot, tak? No bo można wejść na pierwszą lepszą stronę, kupić pierwszy lepszy, no ale po co? Kiedy ja mogę troszkę poświęcić na to czasu i znaleźć sobie taką ofertę, która stanie się jak najbardziej atrakcyjna pod względem cenowym.
Często to się wiąże z tym, że muszę się spakować w plecak albo muszę wstać o 3:00 w nocy, żeby dojechać na lotnisko na czas. No ale to jest chyba największa frajda, którą daje właśnie takie młodzieżowe podróżowanie, które wydaje mi się, że ja praktykuję z moimi różnymi znajomymi, bo tak naprawdę nie mam jednej grupy znajomych, z którymi wyjeżdżam, tylko to są ciągle też nowi ludzie, nowi znajomi, którzy mówią, dają taki sygnał, chodź może gdzieś pojedziemy, no i wtedy od razu tego szukamy. Tego szukamy.
Jaki w ogóle był taki najgorszy moment w całej twojej karierze podróżowania? Jaka była największa trudność, z którą musiałeś się zmierzyć? Może do tej pory, jak to wspominasz, to nie jesteś za bardzo zadowolony z tego.
Naprawdę ciężko jest mi taką sytuację przypomnieć, bo chyba nie było takiej. Z każdej trudności starałem się szukać jakieś rozwiązanie, no i wychodziło coś dobrego. Jeżeli jakiś wyjazd, powiedzmy, pogoda nie dopisywała, no to cieszyliśmy się z deszczu, tak. Jeżeli gdzieś musieliśmy więcej zapłacić, żeby dojechać, no to cóż, no tak też się zdarza. Każdy wyjazd, gdziekolwiek by nie był, to jest raczej, ma te wartości dodane większe niż... To jest wszystko lepsze inaczej. Wszystkie sytuacje z każdego wyjazdu jednak przeważają tym doświadczeniom, które niekoniecznie były jakieś tam sprzyjające, ale było ich naprawdę bardzo mało, bo jadąc na taki wyjazd nastawienie jest od razu na fajne poznanie nowego miejsca z grupką dobrych znajomych.
I tak podsumowując, z czym najczęściej trzeba się mierzyć, jeżeli podróżuje się samemu, czy to z grupą? Jakie ty byś dał rady osobom, które może jeszcze nie zaczęły podróżować, ale zawsze chciały tak zacząć spędzać więcej czasu na zewnątrz i szukać nowych, pięknych miejsc?
Na pewno odzywać się do ludzi, jak mówię już o tym, jak pojedziemy, odzywać się do ludzi, do mieszkańców, pytać ich, jeżeli znaleźliśmy sobie jakiś fajny, ciekawy punkt, to zapytajmy, czy warto tam pójść? Co ty o tym sądzisz? Oni na pewno powiedzą, tak, to jest bardzo dobre miejsce i musisz je zobaczyć, albo to jest miejsce na tyle turystyczne, że może zobacz coś innego, a może pojedźcie tam. Łapać raczej okazje lotnicze i dostosowywać swoje terminy do tanich miejsc niż dostosowywać miejsca do swoich terminów, no bo wtedy nie będzie tanio. No chyba że nie chcemy na tym zaoszczędzić, ale wydaje mi się, że młodzieżowe podróżowanie na tym polega, żeby właśnie za dobrą cenę zobaczyć jak najwięcej i jak najlepiej. Jakie jeszcze rady? Nie pakować nie wiadomo czego. Naprawdę Minimum 3 koszulki na 3 dni i nic więcej nie potrzeba i faktycznie nie trzeba wykupować żadnego dodatkowego bagażu, dopłacać i później jeszcze się z nim ciągać po lotniskach i tak dalej.
Dziękuję Ci bardzo za ten wywiad. Moim gościem był dzisiaj Kuba Łowczecki.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i do usłyszenia w następnym wydaniu.
Dziękujemy, Martyno.
I tym zagranicznym akcentem kończymy dzisiejsze wydanie Radiowego Ekspresu Studenckiego.
Kolejne niezmiennie w przyszłym tygodniu o stałej porze.
Pamiętajcie, że jesteśmy dla Was na portalach społecznościowych, Instagramie, Facebooku i Xie.
Odwiedzajcie również naszą stronę internetową aksim.edu.pl.
A żegnają się z Wami Maria Żyła.
I Krzysztof Brauer.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.